Spróbuję przeczytać. To Księga Izajasza, 33 rozdział i werset 6, druga część tego wersetu. Bogactwem zbawienia to mądrość i poznanie, bojaźń przed Panem to Jego skarb. To jest skarb tego zbawienia. Czyli widzimy, my jesteśmy wierzącymi ludźmi, jesteśmy zbawionymi ludźmi, a więc mamy wspaniałe bogactwo. Mądrość i poznanie, oczywiście przez Boże Słowo. Bojaźń przed Panem, to jest bogactwo. To jest początek mądrości w ogóle. Ale Nowy Testament mówi nam, nie tylko w liście do Efezjan, o Bożym bogactwie. I na przykład w liście do Rzymian w drugim rozdziale, 4 werset, list do Rzymian 2:4, tam jest powiedziane, ale albo może lekceważysz bogactwo Jego dobroci i cierpliwości i pobłażliwości, nie zważając na to, że dobroć Boża do upamiętania cię prowadzi. Mowa jest tutaj o bogactwie dobroci. Czyż w psalmie nie czytamy: wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry i na wieki trwa łaska Jego. Tu jest mowa o bogactwie cierpliwości. Pan Bóg jest cierpliwy. Pan Bóg czeka. Długo czeka. Na niektórych bardzo długo czeka. Ale On jest cierpliwy. Pobłażliwy. <clears throat> Pamiętamy z kazania apostoła Pawła na Areopagu, że Pan Bóg puszczał w swojej pobłażliwości te czasy niewiedzy pogan, ale dziś wzywa wszędzie wszystkich ludzi do upamiętania. To są podobne słowa do tych, które przed chwilą słyszeliśmy. A więc mamy bogactwo dobroci Bożej, bogactwo cierpliwości Bożej, bogactwo pobłażliwości Bożej. A to oznacza, że On nie od razu sądzi, ale czeka i chce zbawić. Czytamy w liście do Rzymian w 11 rozdziale, 33 werset, o głębokości bogactwa i mądrości i poznania Boga. Jakże niezbadane są wyroki Jego i niewyśledzone drogi Jego. Bogactwo Bożej mądrości. Jego drogi nie są jak nasze drogi. One są wyższe.
Ale to, co też brat Witek nam czytał z listu do Efezjan, tam w pierwszym rozdziale, 7 werset, w nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa łaski Jego. Bogactwo łaski. O tym bogactwie łaski jest powiedziane także właśnie w drugim rozdziale, 7 werset. Aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski swojej w dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie. W trzecim rozdziale, 16 werset. Aby sprawił według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni w wewnętrznym człowieku. A więc mamy bogactwo chwały. Jeżeli myślimy o bogactwie, to znaczy, że czegoś jest dużo. Nawet bardzo dużo. I kiedy myślimy o bogactwie łaski, Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, tam czytamy w liście do Efezjan w drugim rozdziale. <clears throat> Bogactwo Bożego miłosierdzia, bogactwo Bożej łaski, bogactwo mądrości, bogactwo dobroci. Pan Bóg jest bogaty. I kiedy o tym wielkim bogactwie, jest jeszcze jeden werset, Efezjan 3:8. Efezjan 3:8. Nie najmniejszemu ze wszystkich świętych została okazana ta łaska, abym zwiastował poganom niezgłębione bogactwo Chrystusowe. Ono jest niezgłębione. Tego tak dużo jest. I gdzie ono jest? W Chrystusie. W Nim są ukryte wszelkie skarby mądrości i poznania. Wszystko jest w Nim. Bogactwo. I kiedy o tym myślę, jak wielkie jest to bogactwo, jak niezmierzone, jak niepojęte dla nas, to przypomina się drugi list do Koryntian, 8 werset, 8 rozdział i 9 werset, 8 rozdział, 9 werset. Albowiem znacie łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, że będąc bogatym w łaskę, miłosierdzie, w dobroć, w cierpliwość, mądrość i możemy wymieniać, Stał się dla was ubogim, abyście ubóstwem Jego ubogaceni zostali. I Pan Bóg chce nas ubogacić, ale nie tym materialnym błogosławieństwem, ale wszelkim duchowym błogosławieństwem w Chrystusie. I dziękujemy Bogu za to, że mamy zbawienie i Pan Bóg chce nam z Nim darować wszystko, co jest nam potrzebne do życia i pobożności. Jemu za to chwała. Amen.